Tom wszedł na krzesło, które parę minut temu przyniósł z kuchni James. Po chwili ich uszu dobiegł dźwięk zamykanych drzwi. Zastygli w bezruchu i spojrzeli w stronę korytarza. Dostrzegli Jessica i Ellen, które wciąż obejmując się niczym siostry, przystanęły na chwilę, aby zobaczyć, czym zajmują się chłopacy. Gdy spostrzegły, że ciało Julie nadal bezwładnie zwisa na pasku, a Tom właśnie próbuje je zdjąć, wydały z siebie stłumiony szloch i czym prędzej odwracając wzrok, poszły na górę. Panowie przemilczeli tę reakcję, bowiem wiedzieli, że jest jak najbardziej uzasadniona. Ogólnie wiadomo, że kobiety są bardziej emocjonalne, bardziej przeżywają pewne kwestie w porównaniu do mężczyzn. Tutaj jednak sprawy wymykały się spod kontroli, przekraczały granice odporności obu płci. Mimo iż panowie nie uronili jak na razie ani jednej łzy, to wewnątrz przeżywali wszystko ze zdwojoną siłą. Tom wykonał kilka szybkich ruchów głową, jakby chciał się ocknąć z rozmyślań. Przytrzymajcie jej nogi, ja odepnę klamrę. Mark bez chwili wahania podszedł do Julie i mocno objął ją w okolicach kolan. James stał obok i przyglądał się wszystkiemu z szeroko otwartymi oczami. Nie stój tak, odezwał się Mark. Chodź tutaj i mi pomóż. Nadal z nutą niepewności powolnym krokiem podszedł do zwisającego ciała Julie. Stanął po przeciwnej stronie i chwycił jej nogi. Gotowi? Zapytał Tom. Odpinam. Chwycił ją za podbródek. Musiał odchylić jej twarz do tyłu, aby dostać się do klamry. Widok jej wysuniętego języka oraz szeroko otwartych oczu ponownie przyprawił go o mdłości. Wykrzywił się w grymasie obrzydzenia i powoli położył prawą rękę na klamrze paska. Musiał być ostrożny. Odgiął koniec paska, aby oswobodzić go ze sprzączki. Spojrzał raz jeszcze na jej twarz. W tym momencie język Julie wysunął się o kilkanaście centymetrów do przodu, wijąc się w górę i w dół. Towarzyszyło temu ciche sapanie oraz syczenie, dosłownie tak, jakby w pobliżu był wąż. Jej tęczówki zrobiły się czerwone, zaś źrenice wąskie niczym u samego diabła, przybierając złowrogi wyraz. Język wysuwał się coraz szybciej, niemalże dotykając twarzy Toma. Przeraźliwy krzyk wydarł się z jego gardła. Odskoczył do tyłu i stracił równowagę, spadając z krzesła i uderzając o podłogę.
Mark i James nie zdążyli zorientować się, co się stało. Spojrzeli na spadającego przyjaciela, lecz po chwili nogi ugięły się również pod nimi, obciążone ciężarem oswobodzonych zwłok. Osunęli się na ziemię razem z ciałem Julie. James krzyknął i zaczął odsuwać się niczym poparzony. Krzyczał i wymachiwał nogami, jakby próbował kopnąć niewidzialnego przeciwnika. Mark w przypływie złości zrzucił z siebie ciało Julie. Co wy kurwa wyprawiacie? Ona... Zaczął Tom, po czym odwrócił się twarzą do ziemi i zwymiotował. Tym razem wyrzucił z siebie wszystko, co zalegało w jego żołądku. Gdy skończył, oparł się o ścianę i głośno dyszał. Co jest z wami? Zapytał Mark, podnosząc przewrócone krzesło. Jej twarz. Próbował wyjaśnić Tom, lecz nie był w stanie zebrać myśli. Nie wiedział, jakimi słowami ma opisać to, co przed chwilą zobaczył. Wszystko rozegrało się tak szybko, zaledwie dwie lub trzy sekundy. Trzy sekundy, które omal nie przyprawiły go o zawał. Tak, wiemy, co się stało z jej twarzą, odparł Mark. Nie, to nie to. Co? Jej twarz. Ona... Ona na mnie spojrzała. Patrzyła na mnie, a jej język... Tom, co ty bredzisz? Mark powoli miał tego dość. Bał się. Bał się tego, co dzieje się w tym domu. Bał się, że jego przyjaciele mogą zacząć tracić rozum. To byłoby niesamowicie przerażające, gdyby śmierć poprzedzał obłęd. Ja... nie wiem, to chyba ze zmęczenia. Mam jakieś omamy. Wyjdź na świeże powietrze, to dobrze ci zrobi. Mark naprawdę zaczął martwić się o Toma. Czyżby jego stan emocjonalny i psychiczny się pogarszał? Czy psychika ich wszystkich wytrzyma tak makabryczne testy, które ktoś próbuje im tutaj sprawić? Tom podniósł się z zimnej podłogi i ruszył w kierunku drzwi wejściowych. Miał zamiar posłuchać rady Marka. Musi się od tego odciąć, wyjść na zewnątrz, spojrzeć w niebo realnego świata i odetchnąć rześkim powietrzem. Aż strach było myśleć, jak niewiele dzieli ich od normalnego świata. Mur. Tylko i wyłącznie ten pieprzony mur, za którym zostawili wszystko. Rodziny, przyjaciół, szkołę, znajomych. Wszystko. Gdy wyszedł na zewnątrz, ogarnęło go dziwnie przyjemne uczucie. Uczucie spokoju połączone z wciąż krążącą po całym ciele adrenaliną. Czegoś podobnego doświadczył, gdy miał dwanaście lat. Poszedł wtedy z rodzicami do wesołego miasteczka. Jeździł samochodzikami na prąd, strzelał z wiatrówki, udał się na przejażdżkę kolejką, wsiadł nawet na diabelski młyn. Jednak najbardziej chciał odwiedzić Dom Strachu.
Rodzice twierdzili, że jest za młody na tego typu atrakcje, lecz ostatecznie dali się przekonać. Pamięta to doskonale. Wszedł do środka, zupełnie sam. Pracownik wesołego miasteczka odpowiedzialny za dom strachu zamknął za nim drzwi, uśmiechając się na pożegnanie. Nagle wszystko ucichło. Okrzyki radości, śmiechy, melodyjki grane przez poszczególne zabawki. Była tylko cisza. Szedł ciemnym korytarzem. Jedynym źródłem światła były malutkie lampki zamontowane w swego rodzaju krawężnikach przy głównej ścieżce. Po chwili coś wyskoczyło, dosłownie kilka centymetrów przed nim. Kościotrup. Jego okropny śmiech niósł się echem po całym wnętrzu. Tom krzyknął, ominął szkielet i popędził przed siebie. Już w tym momencie żałował, że tam wszedł. Truchtem kierował się naprzód. Po chwili usłyszał przeraźliwy jęk, istne wycie. Tuż przed nim pojawiła się postać kobiety z opuszczoną głową. Nie był to jednak manekin. Później Tom dowiedział się, że był to tylko obraz wyświetlany przez projektor, jednak wtedy pomyślał, że widzi prawdziwego ducha. Swojego strachu nie był wtedy w stanie opisać. Chciał jak najszybciej wybiec na zewnątrz. Biegł, ile sił w nogach, aby tylko dotrzeć do drzwi wyjściowych. Przymknął oczy i niemalże na oślep pędził przed siebie. Nagle ujrzał światło. Dostrzegł zieloną trawę i zarys innych osób, które chodziły po całym placu. Znalazł wyjście. Wypadł przez drzwi cały spocony, zdyszany, blady i przerażony. Nawet sam właściciel tej zabaweczki zaniepokoił się stanem Toma. Nagle wszystko wróciło. Promienie słońca, muzyka i gwar. Odetchnął z ulgą. W ułamku sekundy znalazł się w innym świecie. Normalnym, prawdziwym świecie. To samo uczucie towarzyszyło mu, gdy wyszedł z domu braci Howens. Co prawda wiedział, że nie jest to do końca takie samo uczucie. Tom opuścił dom strachu raz na zawsze. Tutaj, mimo że znajduje się na zewnątrz, nadal jest uwięziony w tym przeklętym miejscu. Prawdziwymi wrotami do normalnego świata był ten cholerny mur. Tymczasem Mark i James zastanawiali się, co powinni zrobić z ciałem Julie. Mark na początku pomyślał o zakopaniu jej w ogrodzie, jednak zdał sobie sprawę, ile pracy i wysiłku kosztowało ich pochowanie Michaela. Nie byliby w stanie przechodzić przez ten sam schemat po raz drugi. Może ją po prostu zostawimy, zaproponował James. I tak nie jesteśmy w stanie zapewnić jej niczego więcej.
Nie możemy, odpowiedział Mark, muskając swój podbródek. To nie w porządku. Miałbym wyrzuty sumienia, wiedząc, że jej ciało pozostawiliśmy od tak, rzucone w kąt. A mamy inne wyjście? Co chcesz z nią zrobić? Mark rozejrzał się jeszcze raz po spiżarni. Jego wzrok spoczął na leżących w rogu lodówkach. Były to typowe lodówki przemysłowe, takie, w jakich przechowuje się mrożonki w supermarketach. Bez słowa ruszył w ich kierunku. Masz jakiś plan? Zapytał James, widząc Marka, który z bliska przyglądał się lodówkom. Nie są podłączone do prądu. Zresztą to i tak bez znaczenia, skoro prądu nie ma w całym domu, odpowiedział Mark, patrząc na leżące przewody. Mimo wszystko jej ciało chociaż trochę odizoluje się od warunków panujących w domu. Inna temperatura, brak dostępu do światła i możliwe, że ograniczona podatność na różnego rodzaju bakterie. Sam nie wiem, nie znam się na tym. Po prostu będzie to jej... Urwał na chwilę, rozważając, czy słowo, którego chce użyć, aby na pewno jest odpowiednie. Jej trumna. James wykrzywił usta w dziwnym grymasie, jakby samo brzmienie tego słowa wywoływało u niego mdłości. Wybacz, ale w tej chwili nic innego nie przychodzi mi do głowy. Mark odwrócił się i ruszył ponownie w stronę ciała Julie. Pomóż mi ją przenieść bliżej. James, nadal z grymasem obrzydzenia, powolnym krokiem podszedł do zwłok. Mark chwycił Julie pod ramiona, zaś James chwycił ją za nogi. Na trzy podnieśli ciało z podłogi i równomiernym krokiem podeszli do lodówki. Dobra, kładziemy ją, tylko powoli, poinstruował Mark. Gdy otworzę lodówkę, podniesiemy ją ponownie i włożymy do środka. Trochę zabrałeś się za to od dupy strony, powiedział po chwili James. Jak to? Byłoby łatwiej, gdybyś najpierw otworzył lodówkę, a później zajęlibyśmy się przeniesieniem ciała. Oszczędzilibyśmy sobie jedno podnoszenie i upuszczanie. Wybacz, ale po prostu robię to, co przychodzi mi do głowy. Nie mam czasu na szczegółowe analizowanie i planowanie. Dobra, tak tylko powiedziałem. Otwieraj tę lodówkę. Mark ominął ciało Julie i podszedł do lodówki. Ta krawędzią leżała na boku drugiej, co spowodowało, że położona była w lekkim skosie ku górze. Chwycił plastikową klamkę i mocno pociągnął do siebie, otwierając wieko. Raptownie, niczym diabeł z pudełka, ze środka wypełzło stado różnego rodzaju robactwa. Dominowały białe larwy, przypominające te, których używa się przy wędkowaniu, jednak były o wiele większe. Ich ucieczce towarzyszył dziwny, wysoki dźwięk i syczenie. Mark z wrzaskiem odskoczył na bok, odsuwając się jak najdalej lodówki.
James wskoczył na stołek, który wcześniej przyniósł z kuchni. Larwy kłębiły się w olbrzymim skupisku. Mark doskoczył do lodówki, aby zamknąć wieko i uniemożliwić wydostawanie się robactwu na zewnątrz. Wtedy dojrzał ludzkie szczątki. Czaszkę pokrytą szaro-granatową i wyschniętą na wiór tkanką. Zaklął, po czym z całej siły cisnął drzwiami. James, zamknij drzwi spiżarni. Nie mogą wydostać się na zewnątrz. James zeskoczył z krzesła i szybkim ruchem zamknął drzwi. Robactwo rozpełzło po całej podłodze, we wszelkich możliwych kierunkach. Gdzie nie spojrzeli, widzieli larwy. Kurwa! Krzyknął Mark, gdy zauważył stado larw otaczające ciało Julie. Część robactwa zdążyła już wspiąć się na jej zwłoki i znaleźć sobie nowe miejsce żerowania. Widok larw wchodzących do ust, nosa i oczodołów Julie wywołał kolejny odruch wymiotny u Jamesa. Musimy coś zrobić! Krzyknął Mark. Biegnij do pokoju. W mojej torbie znajdziesz zapalniczkę i dezodorant. Przynieś to tutaj, tylko szybko! James zeskoczył z krzesła niczym błyskawica. Szybkim ruchem otworzył drzwi, prześlizgnął się przez wąską szczelinę i zamknął je za sobą. Biegiem ruszył w stronę pokoju. Dopadł do torby Marka, rozsunął suwak i wysypał wszystko na podłogę. Chwycił zapalniczkę i dezodorant, po czym ruszył z powrotem do spiżarni. Tak jak poprzednio, szybkim ruchem otworzył drzwi, tworząc niewielką szczelinę, przez którą zdoła się przecisnąć. Mark zeskoczył z lodówki, na którą wspiął się wcześniej i wyrwał przedmioty z rąk Jamesa. Bez chwili zastanowienia wycelował dezodorantem w ciało Julie, po czym przyłożył zapaloną zapalniczkę do jego otworu. Nacisnął blokadę spryskiwacza, tworząc tym samym miniaturowy miotacz ognia. Pomieszczenie raptownie wypełnił syczący dźwięk, wydawany przez płonące larwy oraz smród spalenizny. Płomieniami ogarniał robactwo, które zaczęło uciekać, wyczuwając zagrożenie. Część larw nadal kłębiła się w otworach zlokalizowanych na twarzy Julie. Mark był zmuszony przez dłużej przytrzymać ognisty płomień w tej okolicy. James dostrzegł, jak gałki oczne ich przyjaciółki rozpływają się, odsłaniając dostęp do zgromadzonego w oczodołach robactwa. Następnie Mark kierował płomienie w różnych kierunkach podłogi, spalając larwy niczym papier. Po kilku minutach zaciekłej walki udało mu się oczyścić pomieszczenie. Kurwa, co to było? Wysapał przerażony James. Larwy. W lodówce są zwłoki. Zrobiły tam sobie legowisko. James pokręcił głową z obrzydzeniem. Mark natomiast podszedł z dezodorantem w stronę lodówki.
Co ty wyprawiasz? Usłyszał drżący głos Jamesa. Chcę się pozbyć tego dziadostwa. Po tych słowach raz jeszcze podniósł wieko lodówki, a następnie sprawnym ruchem skierował strumień dezodorantu w płomień zapalniczki. Ogień wypełnił wnętrze, pochłaniając ze sobą kolejne stada larw. Miotał nim na wszystkie strony do momentu wyczerpania perfum. Gdy to nastąpiło, z lodówki unosił się gęsty dym. Mark zajrzał do środka. Po larwach nie było ani śladu. Zamieniły się w płynną, białą ciecz. Załatwione, powiedział do Jamesa. I co? Chcesz ją tam teraz włożyć? Nie mamy innego wyjścia. Chcesz, aby larwy zalęgły się w całej spiżarni? Ja jej nie dotknę, odparł stanowczo James, po czym zszedł z krzesła. Spoko, poradzę sobie. Mark chwycił Julie pod pachami i zarzucił jej ciało na krawędź lodówki. Następnie zrobił to samo z drugiej strony. Potem jednym pchnięciem umieścił zwłoki w środku. Zamknął pokrywę i bez słowa wyszedł ze spiżarni, kierując się do głównego wyjścia. Otworzył drzwi i wyszedł na zewnątrz. Siedzący na schodach Tom nie odezwał się ani słowem. Mark usiadł obok niego, wydając z siebie głośne westchnienie. Zajęliśmy się ciałem Julie, powiedział po chwili. Były pewne komplikacje, ale ostatecznie daliśmy radę. Nikt już się więcej nie odezwał. Obaj siedzieli i wpatrywali się w granatowe niebo, zwiastujące nadejście kolejnego poranka. Mieli wrażenie, że tkwią w tym domu całą wieczność. Przerażająca była świadomość tego, że to dopiero pierwsza noc. Grób rodziny Howensów znajduje się na cmentarzu parafialnym w Preston. Napis na nagrobku głosi: tu spoczywa rodzina Howensów. Richard, Grace oraz ich ukochany syn Thomas. Nadaremno ktoś mógłby szukać grobu brata Richarda, a zarazem mordercy całej trójki. Nigdzie nie było grobu, który informowałby: tu spoczywa Theodore Howens. Co w takim razie stało się z ciałem Teda? To samo co z ciałami jego rodziny. Normalnie został pochowany, lecz informacji o jego pogrzebie nie podano do publicznej wiadomości. Zrobiono to w tajemnicy, w środku nocy, w obecności jedynie prokuratora i księdza. Sam grób znajdował się w najdalszej części cmentarza, na której spoczywali obywatele N N, czyli ci, którzy zostali znalezieni martwi, lecz nikt nie zgłosił ich zaginięcia i nikt nie potrafił ich zidentyfikować. Tam też postawiono tabliczkę z wygrawerowanym imieniem i nazwiskiem George Tanner. To tutaj spoczywa ciało Teda Howensa, człowieka odpowiedzialnego za klątwę, która spadła na dom rodzinny jego brata. Grób, o którym nikt nie pamięta, na którym nie pali się ani jedna świeczka.
Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery T V Studio Lektor kropka p l. Czytał Jakub Rutka.